Dzień dobry. Każdy nowy dzień niesie ze sobą szansę na nowy początek, przynosząc nowe możliwości, by z odwagą stawić czoła wyzwaniom, odbudować relacje i kroczyć ścieżką wzrostu, z Bogiem prowadzącym nas i odnawiającym naszą wiarę i nadzieję. Rozpocznijmy ten dzień, rozważając potężną obietnicę. W Psalmie 91, wersetach 15 i 16 jest napisane: Będzie mnie wzywał, a ja mu odpowiem, będę z nim w utrapieniu, wybawię go i otoczę go chwałą. Długim życiem go nasycę i ukażę mu moje zbawienie. Często codzienne troski próbują odebrać nam pokój. Czy to strach przed utratą pracy, obawy o zdrowie, czy wątpliwości dotyczące przyszłości naszych dzieci, te myśli mogą nas paraliżować. Ale w takich chwilach musimy pamiętać, że Bóg oferuje nam swój pokój i bezpieczeństwo, niezależnie od okoliczności. Troski związane ze zdrowiem, przyszłością czy bezpieczeństwem rodziny mogą pojawiać się niczym ciężkie chmury. Jednak Słowo Boże przypomina nam, że On jest naszą ucieczką. Gdy Mu ufamy, możemy odpocząć w Jego opiece. On nie tylko obiecuje wybawienie, ale także otacza nas chwałą i prowadzi do pełnego życia. To jest moment, by powierzyć swoje troski w ręce Ojca. Bóg zna każdy szczegół Twojego życia i zobowiązuje się iść u Twojego boku. Pamiętaj o historii Józefa, który mimo zdrady i niesprawiedliwości ufał Bogu. W odpowiednim momencie Bóg wywyższył go i zamienił jego trudności w błogosławieństwo dla niego i wielu innych. Zastanów się nad momentami, w których pokonałeś wyzwania, które wydawały się niemożliwe. Może miałeś trudności finansowe, choroby lub trudne decyzje. W każdej sytuacji Bóg był tam, prowadził cię i wspierał. Jest wierny w przekształcaniu strachu w zaufanie, a niepewności w pokój. Kiedy pamiętasz o stałej opiece Boga, twoja nadzieja się odnawia, a serce znajduje odpoczynek. Módlmy się razem. Panie, dziękuję Ci za kolejny dzień. Dziękuję, że jesteś moim schronieniem i moją siłą w każdej chwili. Niech Twoja obietnica, że będziesz ze mną w każdej trudności, odnowi moje zaufanie do Twojej opieki. Dziś powierzam Ci wszystkie moje troski i ufam, że masz wszystko pod kontrolą. Niech każdy mój krok będzie prowadzony Twoją mądrością. Amen. Niech ten dzień będzie pełen nadziei, zaufania i radości. Pamiętaj, aby praktykować wdzięczność w każdej chwili i szukać siły w modlitwie, by utrzymać tę postawę przez cały dzień. Pamiętaj, Bóg idzie przed Tobą, strzegąc Twojej drogi. Nawet gdy w życiu pojawiają się burze, jesteś bezpieczny w Nim. Zaufaj, że ma dla Ciebie większe i lepsze plany oraz że każde wyzwanie jest okazją do wzrostu i umocnienia wiary. Włącz powiadomienia, aby codziennie otrzymywać słowa wiary i udostępnij ten przekaz komuś, kto potrzebuje nadziei lub pocieszenia. Razem szerzmy słowa wiary i nadziei.